Witam Państwa. J D Vance przyjechał do Monachium na konferencję do spraw bezpieczeństwa w nieco innej roli jak onegdaj Chamberlain do Hitlera. Przyjechał z misją powiedzenia kilku banałów. Wśród nich był banał o tym, że największymi wrogami bezpieczeństwa są zadowoleni z siebie durnie, czyli zebrani. Banały te okazały się dla zebranych tak nieoczekiwanie nieprzyjemne, że organizator popłakał się. Łkając, wyraził żal, że Ameryka pod nową administracją nie spełnia europejskich oczekiwań i zaniża standardy Zachodu. Dla zebranych oczywistym było, że standard ten ustanawiają Niemcy, których, o czym powszechnie wiadomo, w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim napadł Hitler, Austriak zresztą. J D Vance nie pamięta Monachium z czasów Hitlera i tych rozmów Hitlera z Europą i dlatego może nie rozumieć europejskiego praktykowania standardów Zachodu. I nie wiedzieć czemu w rozumieniu standardów wspiera się ewangelicznymi przesłaniami. Jest bowiem w Ewangelii według świętego Mateusza w rozdziale piątym, trzydziesty siódmy wers, który brzmi: Niechaj więc mowa wasza będzie tak, tak, nie, nie, bo co ponadto jest, to jest od złego. To dosyć oczywiste przesłanie nakazuje nie mówić, że jest się za, kiedy jest się przeciw. Udawać przyjaźni, kiedy jest się wrogiem. Twierdzić, że się pomaga, kiedy intencją jest rabunek. Nie nazywać darem grubo oprocentowanej pożyczki. Nie udawać szczerości, aby ukryć złe zamiary. Nic więc dziwnego, że zebrani w Monachium się obrazili. Obraził się także Donald Tusk. Po dwakroć. Po pierwsze, bo unijni mocodawcy nie zaprosili go do Monachium, a po drugie dlatego, że odebrał słowa J D Vance'a jako przytyk osobiście. Sam się ma bowiem za wielce poważnego polityka i w ramach protestu zasiadł do obierania ziemniaków, o czym poinformował cały świat na platformie X. Inny wielki polityk, kontynuator napoleońskiej tradycji Wielkiej Francji, niejaki Emmanuel Macron, także się obraził i zwołał swoją własną konferencję w Paryżu. I oderwał Donalda Tuska od obierania ziemniaków. Nosiciel imienia Emmanuel, co znaczy Bóg z nami, poczuł w sobie boską moc i postanowił rzucić Donalda Trumpa na kolana, aby przypomnieć mu o europejskich wartościach, które Ameryka także musi wyznawać.
Zwołana przez Emmanuela konferencja okazała się wielkim sukcesem, bo zebrani, choć niczym konkretnego nie podjęli, to ogłosili Ameryce, że mówią jednym głosem, a tak w ogóle to są silni, zwarci i gotowi, że ich determinacja nie zna granic i jak się już dogadają, co i jak i kto z kim, to pokażą światu. No i poprosili Putina, żeby już nie strzelał do Ukraińców. Trump się tym tak przeraził, że zaprosił Ławrowa do Dubaju, aby sobie pogadać z dala od europejskich standardów o pokoju na Ukrainie. Tusk wrócił do obierania ziemniaków i robienia tego, co mu w ramach europejskich, unijnych standardów każe robić Komisja Europejska, czyli szmuglowania z Niemiec do Polski emigrantów. A Macron ogłosił, że sto miliardów euro przeznaczy na rozwój sztucznej inteligencji. Sztuczna bowiem lepsza jak żadna. Żadna, czyli zgodna z europejskim standardem. Do usłyszenia.
Zakazane. Felietony. Zaprasza Krzysztof Chmielnik.